Oto ranking pięciu największych ras kotów domowych na świecie. Miejsce pierwsze. Maine Coon. Samce potrafią ważyć nawet 11 kg, natomiast samice osiągają wagę od 4 do 7 kg. Maine Coon to największa rasa kota domowego. Są to koty o spokojnym i przyjacielskim charakterze, bardzo inteligentne i ciekawskie. Posiadają długą sierść, charakterystyczne pędzelki na uszach i puszysty ogon. Miejsce drugie. Sawana. To rasa powstała ze skrzyżowania kota domowego z afrykańskim serwalem. Waga sawana może dochodzić nawet do 11 kg, szczególnie w pierwszym pokoleniu hybrydowym. Koty sawana są hybrydami domowego kota z serwalem afrykańskim. Charakteryzują się smukłym, muskularnym ciałem, wysokimi nogami oraz cętkowaną sierścią. Są bardzo aktywne, inteligentne i ciekawskie. Mają silny instynkt łowiecki. Miejsce trzecie. Koty norweskie leśne. Pochodzą ze Skandynawii, gdzie przez wieki przystosowywały się do życia w surowym klimacie. Samce osiągają wagę od 6 do 9 kg, samice od 4 do 6 kg. Rasa ta charakteryzuje się gęstą, odporną na warunki atmosferyczne sierścią. Są to koty bardzo aktywne, inteligentne i przyjazne wobec ludzi. Doskonale wspinają się i lubią zabawę. Miejsce czwartego Ragdolla. Ragdoll to koty, które oprócz znacznych rozmiarów, samce ważą od 6 do 9 kg, a samice od 4 do 7 kg, znane są ze swojego niezwykle spokojnego i delikatnego charakteru. Ich nazwa pochodzi od charakterystycznej cechy całkowitego rozluźnienia mięśni, gdy są brane na ręce. Te koty mają półdługie, miękkie futro oraz duże niebieskie oczy, które dodają im uroku. Są idealnymi zwierzętami dla rodzin z dziećmi, ponieważ są cierpliwe, spokojne i uwielbiają kontakt z człowiekiem. Miejsce piąte. Kot syberyjski. Koty syberyjskie pochodzące z mroźnych rejonów Rosji charakteryzują się solidną budową ciała i półdługim, bardzo gęstym futrem, które chroni je przed niskimi temperaturami. Samce osiągają wagę od 5 do 8 kg, a samice od 4 do 6 kg. Są to zwierzęta niezwykle przyjacielskie, lojalne oraz inteligentne. Koty syberyjskie dobrze adaptują się do życia rodzinnego i są świetnymi towarzyszami dla dzieci. Które są waszymi ulubieńcami? Dajcie znać w komentarzach.